Kopciuszek. Kolejna utopia pełna miłości, szczęścia i radości, którą należy zniszczyć i nigdy więcej nie pokazywać światu. Nie no dobra, może trochę świruję, może trochę przesadzam, ale na pewno będzie nieco krwawo. Zawinijcie pasy. Cześć, z tej strony Maria, witam Was ponownie na moim kanale i tak jak już się domyślacie, dzisiaj zabiorę Was w podróż sentymentalną do Kopciuszka Walta Disneya i omówimy sobie to w kontekście oryginalnej baśni Braci Grimm z 1812 roku. Tak jak już zapowiedziałam, będzie krwawo, będzie ostro, będzie brutalnie. Co przyniesie nam ten dzień? Zobaczymy. Zapraszam. Animacja Walta Disneya z roku 1950 powstała w aranżacji Charlesa Perraulta i tak jak już wspomniałam, jest na podstawie baśni Braci Grimm z XIX wieku. Na początku lat 2000 oczywiście ten film, tak jak wiele innych filmów Walta Disneya, doczekało się swoich kontynuacji. W roku 2002 powstała piękna, wzruszająca i w ogóle i w szczególe kontynuacja Kopciuszka pod tytułem Spełnione Marzenia. W roku 2007 zaś do widzów trafiła trzecia część Kopciuszka pod tytułem Co by było gdyby, która ma tak cringe'owy opis i o matko. Nie będę tutaj omawiać w ogóle żadnej z tych części, stwierdziłam, że nie ma to sensu, omawiałam to tylko przy Pocahontas, dlatego że rzeczywiście widziałam taką potrzebę i rzeczywiście wiedziałam, że może się to przydać. Natomiast przy Kopciuszku nie będę omawiać ani pierwszej, ani drugiej, ani trzeciej części tej animacji i nie będę również zwracać w ogóle uwagi na film z 2015 roku, tak zwane live action, którego obejrzałam 7 minut i już wiedziałam, że to nie był najlepszy pomysł, żeby włączać ten film. Na szczęście oglądałam go w telewizji, więc nie zapłaciłam za to ani złotówki, idąc na przykład do kina, ani nie wydałam żadnych pieniędzy na DVD. Bardzo mnie to cieszy, dlatego że nie zapowiadało się to najlepiej. Jeżeli ktoś z Was oglądał, dajcie znać, ja jestem bardzo ciekawa, natomiast żadnej kontynuacji Kopciuszka i live action nie oglądałam. A teraz może skupimy się na różnicach między animacją a baśnią Braci Grimm. Różnic na linii animacja oraz baśń Braci Grimm jest całkiem sporo, zwłaszcza od momentu zaproszenia na bal z okazji szukania żony dla królewicza. Natomiast jedna z głównych i myślę jedna z najważniejszych różnic, jakie pojawiają się między animacją a baśnią Braci Grimm, jest to, że ojciec Cinderelli, lub tak jak zwali ją po prostu bracia Grimm, dziewczynka albo Kopciuszek, nie umiera. Tak jak pamiętacie, w animacji ojciec Kopciuszka umiera niedługo po tym, jak ponownie ożenił się z Lady Tremaine, która została macochą Kopciuszka. W oryginalnej baśni ojciec Kopciuszka nie umiera, co mogłoby się wydawać pozytywnym aspektem, a jednak nim nie jest. Dlatego, że ojciec Kopciuszka w ogóle nie ogarnia momentu, w którym jego własna córka zostaje służącą jego, jego żony i dwójki pozostałych dzieci, które macocha przywiozła ze sobą na chałupę.
Ja nie oceniam, natomiast brzmi to jak ojciec roku. Ważnym tutaj elementem jest również to, że Kopciuszek średnio co 3 dni chodziła na grób swojej matki, gdzie posadziła drzewko, które podlewała własnymi łzami i na którym zawsze siedziały ptaszki. Na początku był to chyba szczególnie jeden biały ptaszek. I w momencie, kiedy Kopciuszek płakał albo prosił o coś też te ptaszki, one dawały mu to, o co poprosił. Zapamiętajcie sobie to, bo to jest dla mnie tutaj bardzo ważna sprawa. Ma to przełożenie na to, co się dzieje później w tej baśni. I ma to dla mnie też takie przełożenie, <laughs> że się zastanawiam, dlaczego Kopciuszek nigdy nie wpadł na to, żeby poprosić na ten przykład o to, żeby macocha coś przejechało, albo żeby ją coś zjadło, bo myślę, że wtedy problem jej bycia służącą rozwiązałby się w minutę albo nawet i szybciej. Nie chcę oceniać, może to tylko ja mam takie krwawe zapędy, może nie nadaje się na bycie XIX-wieczną dziewczynką, natomiast ja na miejscu braci Grimm, tak jak już wiemy, oni lubią krwawe rozwiązania, właśnie w ten sposób rozwiązałabym całą tę historię. Przejdźmy może jednak do konkretów. Tak jak już wspomniałam, bardzo dużo różnic pojawia się na etapie, kiedy już król tego nieznanego nam bliżej królestwa organizuje bal z okazji szukania narzeczonej dla swojego syna. Jeśli dobrze pamiętacie animację, to wiecie, że tam impreza była jednorazowym strzałem, która średnio wypaliła, natomiast whatever. Tutaj król zaszalał i stwierdził, że będziemy robić po prostu grubą imprezę, którą zapamiętają wszyscy na pół roku jeszcze po niej albo jeszcze dłużej, dlatego że melanż miał trwać 3 dni. Zapowiada się ostro, zapowiada się grubo, a jednocześnie daje to królewiczowi szansę na zapoznanie się dobrze z potencjalną wybranką. Na tyle dobrze, na ile można to określić, że dobrze, ale rozmowa z kimś przez 3 dni daje ci trochę szerszy obraz tej osoby niż rozmowa przez 2 godziny, tak jak miało to miejsce w animacji. Jak możecie się domyślić, oczywiście przyrodnie siostry Kopciuszka zwariowały na wiadomość o tym, że mogą zostać królowymi, że mogą zostać narzeczoną, a potem żoną królewicza. No szał ciał, wariactwu nie było końca. No i wtedy też zaczęła się ta cała litania. Kopciuszku, uczes nam włoski. Kopciuszku, a wyczyść nam buciki. A weź nam uszyj sukienki, a weź nam Nie będę nawet tego komentować. Ale jak się domyślacie, nasz dzielny, niedzielny Kopciuszek czesał włoski, czyścił buciki, doszywał guziczki, wstążeczki, tasiemki do sukienek. Generalnie robiła wszystko, żeby tylko przypodobać się swoim przyrodnim siostrom oraz macosze. No i w końcu odważyła się zrobić ten krok i zapytała się macochy, ją, czy ja też mogę iść na ten bal, bo też jestem panną na wydaniu, tak theoretically, czy ja też tam mogę iść. O, pani kochana, ile się dzieciak nasłuchał, to tylko ona sama wie, ile ona się nasłuchała. Generalnie macocha miała podejście pod tytułem brudna jesteś, nigdzie nie idziesz. Jednak Kopciuszek był sprytny, przebiegły i w ogóle była taka cwana babeczka, więc poszła z macochą o zakład. Jeżeli w ciągu 2 godzin soczewica zostanie wyjęta z popiołu, cała micha soczewicy zostanie wyjęta z popiołu, czyściutka i wszystko będzie elegancko, Kopciuszek może iść na bal. Jak się domyślacie, Kopciuszek nie umie jednak w 2 godziny całej michy soczewicy wyjąć z popiołu, więc poprosiła o pomoc swoich kolegów i koleżanki pod tytułem ptaszki. Ptaszki są super, ptaszki powyjmowały soczewicę z popiołu, wszystko elegancko, wszystko ładnie, wszystko pięknie. No i macocha znowu zaczęła swoją litanię. No fajnie, że wyjęłaś tę soczewicę, tak, no super, no teoretycznie wygrałaś zakład, ale... Ano bo sukienki nie masz, ano bo masz buty nie takie, a tak w ogóle to tańczyć nie umiesz i w ogóle tutaj tam chcesz robić. Okej, jakby argumenty jeszcze lepsze niż przy pierwszym podejściu, natomiast już trochę bardziej logiczne niż stwierdzenie brudna jesteś, nie masz tam co robić. Tak jakby się dziewczyna umyć nie mogła, nie wiem. Więc idziemy w drugi zakład. Zakład numer 2 polegał na tym, że Kopciuszek dostała 2 miski soczewicy, które należało w godzinę wyjąć z popiołu. Oczywiście tutaj zrobiła ten sam numer, czyli ptaszki, trochę więcej ptaszków niż przy pierwszym podejściu przyleciało, pomogło jej i pozałatwiało cały temat. No jak się możecie domyślić, sytuacja była beznadziejna, dlatego że Kopciuszek usłyszała ostatecznie: nie no dobra gówniaku, tylko wstyd byś mi przyniosła i w ogóle idź stąd, ja nie będę z tobą rozmawiać. Także wszyscy poszli na bal, wszyscy się mają szaleńczo bawić, no i jak to tak, no jakby no way, dlaczego wszyscy mają iść się super bawić i pić, i tańczyć, i w ogóle, i w szczególe, a Kopciuszek nie. No jakby no way, nie ma takiej opcji, no po prostu nie. Kiedy wszyscy opuścili dom, oczywiście idąc na bal, Kopciuszek udała się na grób swojej matki i poprosiła ptaszki o srebro i złoto. I wiecie co, to nawet nie byłby taki głupi pomysł, żeby wziąć trochę hajsu i po prostu uciec od tej rodziny Addamsów jak najdalej się da. Ojciec i tak już nie traktował jej jak córki, tylko jakąś przybłędę i służącą. Macocha i tak jej nie lubiła. O siostrach nawet nie będę wspominać, bo to nie ma sensu. Więc sam pomysł nie byłby może taki głupi, jakby wziąć to srebro, złoto, posprzedawać to i owo. I lecimy i po prostu zapominamy o tej rodzinie, zaczynamy życie na nowo. Ale nie. Bo srebro i złoto zrzucone na Kopciuszka przez ptaszki zamieniło się w wypasioną sukienkę, buciki srebrne, no kurde, słuchajcie, full wypas. No więc w tej złotej sukni, srebrnych pantofelkach, z aksamitem i innymi po prostu jakimiś szalonymi rzeczami. Oczywiście pamiętajmy o tym, że była umyta.
Dało się. Kopciuszek migusiem ruszyła na zamek, tam spotkała królewicza i nie muszę wam mówić, że od pierwszej chwili królewicz po prostu tutaj już w bajerę poleciał. Wszystkie inne laski były bez sensu, nie tylko Kopciuszek, po prostu no, wypas sukienka, jakby fantastyczna typiara. To jest też ciekawa uwaga, że ani macocha, ani siostry przyrodnie nie zorientowały się, że ta dziewczyna, która przyszła na ten zamek, to jest ich pasierbica slash przyrodnia siostra, w zależności od tego, o kim się tutaj wypowiadamy. I okej, ja rozumiem, że się umyła, że się ładnie ubrała, ale jakby naprawdę tak bardzo już nie pamiętacie jej twarzy nieumazanej czymkolwiek, że nie jesteście w stanie stwierdzić, że tak to jest moja pasierbica, siostra, cokolwiek. Córka? No jakby come on. Come on. No bo to było takie wyjście z założenia, że no jak miała grzebać w tym popiele czy coś tam, no to pewnie siedzi i grzebie, tak? No nie ma innej opcji, no jak miała sprzątać, to sprząta. Dlaczego miałaby się nie posłuchać? Tak jak już wspomniałam, królewicza oczarowała nasza cudowna, nieznajoma dziewczynka, z którą tańczył cały wieczór, całą noc po prostu przetańczył z dziewczyną. I jak tylko ktoś próbował zatańczyć inny z Kopciuszkiem, no ktokolwiek, to po prostu królewicz co, no po łapach. I to moja dziewczyna jest moja tancerka, znajdź sobie własną rol. Moja dziewczyna jest. Nie dotykaj, tak? Moje. <laughs> Ja dobra, świruję. Może aż tak źle nie było, nikogo nie bił, ale come on, naprawdę był tam taki tekst w tej baśni, że do wszystkich mówił, to jest moja tancerka i idź ta szukaj ta se innej, to jest moja dziewczyna. W końcu Kopciuszek stwierdziła, że już ma dosyć tego tańczenia, no bo ile można tańczyć, że chce już iść do domu. A królewicz był sprytny, przebiegły, cwany i stwierdził, dobra, odprowadzę cię do domu. Powód tego był prosty, chciał pewnie jeszcze z nią porozmawiać, zabajerować, no i dowiedzieć się przede wszystkim, gdzie mieszka i czyja to jest córka. No to są podstawowe rzeczy, które on musiał wiedzieć, żeby móc się z nią potem ożenić. No, mógł pójść, pogadać od razu z ojcem i problem byłby załatwiony. Natomiast nasz Kopciuszek tutaj był taki, może jednak nie, <laughs> bo ja sobie sama poradzę, no jakby independent woman, szanuję. No i ponieważ bardzo, bardzo nie chciała, żeby królewicz odprowadzał ją do domu, uciekła mu. Trzymajcie się mocno, to jest dobre. Uciekła mu wskakując do gołębnika. Ja nie wiem, tak, no Kopciuszek wskoczyła do tego gołębnika, no i ten królewicz czekał, Bóg jeden raczy wiedzieć na co właściwie on czekał, aż w końcu do tego gołębnika i do tego miejsca, w którym oni byli, przyszedł ojciec Kopciuszka. No i królewicz zaczął mu się żalić, że jakaś taka ładna, fajna laska mu uciekła, że on nie wie, gdzie ona teraz jest, no, że teoretycznie, że siedzi w gołębniku. Ojciec miał jakieś takie przebłyski inteligencji, nagle ojciec roku nasz.
I takie, czy to może być mój kopciuszek? Coś w stylu babci wierzby w Pocahontas i tekstów w stylu, czy to moja Pocahontas? Więc co zrobili nasi dzielni, niedzielni mężczyźni, nasi bohaterowie? Wzięli siekierę i rozwalili gołębnik na pół. Ja nie chcę nic mówić, bo oczywiście okazało się, że gołębnik jest pusty. Bo Kopciuszek jest cwana i po prostu jak oni tam stali, gadali, czy tam poszli po tę siekierę, to ona po prostu stamtąd uciekła i wróciła do domu, oddała ptaszkom kieckę, buty, one to zabrały, a ona się położyła w swoim fartuchu przy popielisku i tam sobie poszła spać i w ogóle chillerka. Natomiast fascynuje mnie pomysł wzięcia siekiery, żeby rozwalić gołębnik, w którym podobno ktoś siedzi. Jaki jest sens w rozwalaniu siekierą gołębnika, w którym prawdopodobnie siedzi mała nastolatka, dziewczynka, nie wiem ile on tam miała lat, nie jest to określone. Natomiast teoretycznie jest tam <laughs> żywy człowiek. To jakby wy nie rąbiecie drewna na opał, wy rozwalacie gołębnik, w którym teoretycznie był żywy człowiek. Jakby ona stamtąd nie uciekła. Jakby ona tam siedziała, jej ojciec zamordowałby ją siekierą. Jakby sorry, ale takie są fakty. No ale dobra, Kopciuszek został nieznaleziony w gołębniku, uciekła do domu, tak jak już powiedziałam, kiedy rodzina wróciła do domu, ona spała grzecznie przy popielisku, w swoich starych, zniszczonych ubrankach, znowu pobrudziła sobie buzię. Generalnie wszystko wygląda tak, jakby jej nigdzie nie było poza domem. Następnego dnia historia układa się dosyć podobnie, czyli rodzina najpierw opuszcza dom, idą na zamek, Kopciuszek zostaje w domu, żeby sprzątać, siedzieć przy tym popiele, czy co ona tam miała robić, mniejsza o to. I tak tego nie <laughs> zrobiła. Bo znowu idzie do ptaszków i znowu życzonko, jeszcze lepsza kiecka, lepsze buty, no w ogóle wygląda jeszcze lepiej niż poprzedniego wieczoru. Znowu na zamek, znowu oczarowała księcia mega szybko, no jakoś pamiętał jeszcze ją wtedy, że to jest ta osoba, z którą widział się poprzedniego wieczoru. Sukces. A zwróćcie na to uwagę, błagam, że on przez ten jeden dzień pamiętał, jak ona wygląda i tak dalej. To jest ważne. To jest bardzo ważne. No i sytuacja się powtarza. Królewicz znowu nie daje nikomu innemu zatańczyć z Kopciuszkiem. Ona w końcu po całej nocy tańczenia, gadania z nim ma już go trochę dosyć, więc stwierdza, dobra, ja idę do domu, ty sobie zostań, pogadaj sobie z innymi babami i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest okej. No ale królewicz jakiś, nie wiem, napalony już był na tę całą sytuację, koniecznie musiał wiedzieć, gdzie ona mieszka. W każdym razie, kiedy Kopciuszek szła do domu, królewicz poszedł za nią. No i doszli do jej domu, ale Kopciuszek była cwana i schowała się przed królewiczem na drzewie, więc on niby widział, że ktoś tam poszedł w stronę tego domu, ale no drzwi były zamknięte, nikogo nigdzie nie było. No tajemnicza laska zniknęła. No i on znowu czeka, Bóg raczy jeden wiedzieć na co. I znowu pojawia się ojciec Kopciuszka. Znowu ta sama sytuacja, czyli na tym drzewie siedzi dziewczyna z balu, która mi się podoba, ją pomożesz mi.
No tak, no ojciec znowu te flashbacki a la babcia Wierzba, czyli czy to mógłby być mój kopciuszek, czy to mój kopciuszek, czy to mój kopciuszek. Co zrobili? Ścięli drzewo. Już razem rozwalili karmnik, teraz razem ścinali drzewo. W ogóle, no, męska przyjaźń, XIX wiek, hashtag najlepiej, no jakby super. Oczywiście, jak możecie się domyślić, drzewo po ścięciu, no, nie wskazywało oznak tego, że ktokolwiek na nim przebywa, bo Kopciuszek po prostu była na tyle inteligentna, że w momencie, kiedy królewicz odszedł gdzieś kawałek dalej, czekając na ojca Kopciuszka, zeszła z tego <laughs> drzewa i znowu zrobiła ten sam manewr. Szybko na grób mateczki, ściągnęła z siebie te piękne rzeczy, wcisnęła się w stare tam fartuchy, nie fartuchy, umorusała się sadzą przez okienko czy w jakiś inny sposób do domu i spaćko. I wszystko super. A tamci się bawili znowu w jakiś drwali czy coś innego. Co kto lubi, ja nie oceniam. No i nadszedł ostatni dzień zabawy na zamku. Znowu ten sam powtarzalny schemat, czyli rodzina idzie sobie w cholerę na zamek, Kopciuszek udaje, że zostaje w domu, po czym idzie na grób matki, znowu prosi ptaszki o przysługę, znowu dostaje jeszcze bardziej wypasioną suknię i złote pantofelki. I wydaje się, że wszystko będzie dokładnie tak samo jak przez dwa poprzednie wieczory, czyli znowu tańczenie wspólne, wszystko jest super, wszystko jest fantastycznie, ale, ale, ale. Królewicz ostatniego dnia stwierdził, że zostanie jakimś mastermindem, po prostu piękny umysł. I stwierdził, że to jest świetny pomysł, żeby wysmarować smołą schody. Nie wiem, stwierdził pewnie, że dziewczyna się przyklei do tej smoły i będzie super i on będzie mógł wtedy z nią pogadać. Nie wiem, to trochę brzmi dziwnie, ale jak pomyślał, tak zrobił. No ale nasz Kopciuszek stwierdził, że gra nie jest warta świeczki. W momencie, kiedy już po całej nocnej balandze, trzeci dzień z rzędu, a właściwie trzecią noc z rzędu, stwierdziła, że już ma dosyć gadania z królewiczem i tańczenia z nim całą noc, postanowiła wyjść z zamku. Jak się domyślacie, oczywiście plan naszego masterminda zadziałał bez żadnych tutaj problemów. No, Kopciuszek się przykleiła do tej smoły, ale no przykleił się w sumie jeden bucik. I ona stwierdziła, że gra nie jest warta świeczki, że ona zostawi ten but i ucieknie, bo jakby, no co to jest za problem? No i nasz królewicz został z tym butem po prostu, no świętość jakaś tutaj nastąpiła, że ten but to jest teraz najważniejsza rzecz w całym królestwie, jakaś relikwia po prostu. No i tak jak w animacji dochodzi do poszukiwania tej tajemniczej, nieznajomej, tej pięknej, cudownej dziewczyny, której nikt nigdy w życiu nie widział, łącznie z jej własnym ojcem, jak się okazuje. No i znowu się zaczyna ta zabawa, czyli przyjeżdżają babeczki na zamek. Tu też jest ta różnica, że poszukiwania tej panny na wydaniu, która miała pasującą do buta stopę, odbywały się w domach każdej z tych panien, natomiast tutaj początek sam był na zamku królewicza i króla.
Gdzie wszystkie te babeczki przychodziły i każda po kolei mierzyła bucik. No i oczywiście nasze cudowne przyrodnie siostry również miały przymierzyć ten bucik. No wiadomo, że kopciuszek to nie, no bo po co? W ogóle nie wchodziło w grę. No i najstarsza siostra razem z macochą idzie przymierzyć bucik. Oczywiście macocha nie przymierza bucika, to jest jakby obvious, ale asystowała córce. No i idą do pokoju, w którym mają przymierzyć ten but, w którym siostra ma przymierzyć but. No i jak się domyślacie, no gira za duża, but za mały, więc macocha wpada na świetny pomysł. Kolejny mastermind tutaj. Podała córce nóż i stwierdziła, odetnij sobie palce, bo jak będziesz królową, to i tak ci nie będą potrzebne. <laughs> Bo i tak będziesz jeździć <laughs> karetami i tak dalej, nie będziesz chodzić na piechotę, no przecież no to po co ci palce? Wkładaj girę w tego buta, będzie git. No córka bez większej refleksji chyba obcięła sobie te palce i wsadziła girę w ten już nie za mały bucik. Jak się domyślacie, dzięki temu pięknemu, genialnemu zabiegowi bucik pasował. No i królewicz już po prostu super, tak, to jest moja kurde baba, fantastycznie. I odjeżdża z nią po prostu na białym koniu ku zachodzącemu słońcu. No ale pojawiają się ptaszki. I te ptaszki powiedziały księciu, królewiczowi, pardon, powiedziały królewiczowi, konfidenty jedne, że prawdziwa jego narzeczona to nie jest ta baba, co on z nią jedzie. Że to jest jakaś udawana narzeczona, że to nie jest ta osoba, z którą on powinien się hajtać. Żeby on sobie to przemyślał jeszcze. Że w bucie jest pełno krwi, żeby on to sprawdził i wtedy się dowie, że tak nie powinno być. No i posłuchał się tych ptaszków, to też jest bardzo ciekawy zabieg. Posłuchał się gadających ptaków, dobra, idźmy tą drogą. W każdym razie rzeczywiście okazało się, że bucik jest pełny krwi. No i nie fajnie, tak? No, najstarsza siostra poszła już po prostu na straty. Więc druga siostra, ta młodsza, przymierza bucik. Przymierza bucik. No i ta sama jazda. Argumenty macocha wysnuwa te same. Obetnij sobie piętę, bo jak będziesz królową, to i tak nie będziesz musiała chodzić. Let's do this. No jak powiedzieli, tak zrobili. Sytuacja powtórzyła się, czyli znowu ptaki konfidenty jedne. Powiedziały królewiczowi, yo, to nie jest ta baba, znowu jest w tym bucie pełno krwi. Ja mam tylko nadzieję, że za każdym razem ten but był czyszczony po tym, jak on był usyfiony tą krwią, bo to jest po prostu fuj. No ja bym nie chciała nosić butów po swojej siostrze, gdzie jest pełno krwi. Bo buty po siostrze, by buty po siostrze, ale żeby pełne krwi. Please, nie róbmy sobie tego. To obrzydliwe. Ja już oczywiście pomijam to, że gościu 3 dni tańczył z jakąś dziewczyną, widział ją, pamiętał, jak ona wygląda, nawet był pod jej domem, ścinał z jej ojcem drzewko, rozwalał z nim gołębnik i co? I nie wpadł na to, żeby z nim jakoś pogadać? I co, pamiętał tylko rozmiar buta tej typiary, nie pamiętał w ogóle twarzy? Szkoda gadać trochę, no ale... Oczywiście no już po tej całej kolejnej aferze z tą drugą siostrą, Przyjeżdżają do domu Kopciuszka, królewicz z drugą siostrą. No królewicz się pyta, czy w tym domu jest jeszcze jakaś panna na wydaniu, bo może jednak coś. No i ojciec Kopciuszka, <laughs> ojciec roku, mówi, no mordo, no jest jeszcze tutaj taki Kopciuszek, no ale to jest jakaś służąca, w ogóle sobie nie zawraca ją gitary. Przypominam cały czas, że to jest jej ojciec. Że nie warto się nią przejmować, w ogóle daruj sobie. No ale jednak pozwolili jej przymierzyć tego buta. Ba, nawet pozwolili jej się umyć. I słuchaj, w tym momencie, kiedy ona przychodzi umyta do tego pokoju, w którym jest królewicz i tak dalej, on powinien powiedzieć, kurde, to jest ona. No bo co z tego, że ma na sobie fartuch, jakby już ten fartuch powoduje, że on nie pamięta, że to jest ona, już po twarzy nie łaska poznać. No jakby, jak to działa? Dobra, anyway, Kopciuszek przymierza, mam nadzieję, wyczyszczonego z krwi buta. Okazuje się, że leży idealnie, że wszystko super. I nagle królewicz dostaje olśnienia, że kurde, tak, to jest ta dziewczyna, z którą tańczyłem 3 dni, kurde, ale zajebiście. Nie będę tego komentować. Oczywiście ta baśń nie mogłaby się skończyć pozytywnie, bo oprócz zwykłego happily ever after, czyli ślubu królewicza z Kopciuszkiem, mamy też karę dla wstrętnych siostrzyczek. Dlatego, że siostrzyczki próbowały się mocno po całej tej sytuacji, kiedy się okazało, że Kopciuszek zostanie królową, próbowały się podlizać, natomiast ptaszki, konfidenty jedne, postanowiły uniemożliwić to skutecznie naszym drogim siostrzyczkom i najzwyczajniej w świecie wydłubały im oczy. Po jednym oczku, kiedy wszyscy wchodzili do kościoła na ślub, a po drugim oczku, kiedy wszyscy z tego ślubu wychodzili. Jakby cutie. W każdym razie historia kończy się cudownie, każda potwora znajdzie swojego amatora, jak widać, łącznie z Kopciuszkiem, którego twarzy nie można rozpoznać, kiedy jest czysta albo kiedy jest umazana sadzą, wszystko jedno. Pamiętajmy ją tylko z rozmiaru buta, na nic więcej nie zasłużyła. Dzięki za oglądanie dzisiejszego odcinka, mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach, czy Wy byście chętnie nosili umorusane krwią buty swoich sióstr <laughs> albo braci, nie wiem, jak Wam pasuje. I czy w ogóle ten odcinek Wam się podobał? Mam nadzieję, że tak. Dajcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i widzimy się już niedługo. Cześć!